Cześć, dziewczyny, I am Dżołana Klucha. I am prawdziwa star. Ja tobie now spytam, czy ty wanna pracować w Paryżu?
Oh, yes!
Okej, możesz. Ty masz hypnotizing noga. Ty też. Ty masz super style. A taka wiesz jesteś, e, że możesz pracować wszędzie, gdzie chcesz. Ty nie. Długo, długo nie. Ty wiesz, nie płacz, tylko jedz hamburger, bo jesteś anorektyk. A to nie jest tap. Nie w Paryżu, nie w Mediolanie, w ogóle nie. Jesteś wieszak. U nas w Paryżu się mówi, że świat jest jak jedna wielka szafa z milionem wieszaków. Um, i kolejnego nikt nie zauważy. Ty musisz mieć więcej ciała tu, i tu, i tu.
Oj! Aj! <laughs> Oj!
O, i dziewczyna już nie płacze i very good. Pamiętajcie, prawdziwa top model nigdy nie płacze. Dlaczego? Bo to się źle usuwa z Photoshopa. Bye!